Pół roku temu został przyjęty do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego człowiek, który nie miał nigdy ze służbami nic wspólnego, żadnych doświadczeń. Został natychmiast szefem, nie, został doradcą szefa ABW. Następnie po dniu jutrzejszym, może za 2-3 dni, zostanie zastępcą szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Pełna nominacja polityczna. Panie ministrze, nigdy tak nie było. Może kiedyś, jeśli było, to eliminowaliśmy. Panie ministrze, jeśli chcemy mieć strategię, to pilnujmy, żeby ją dobrze wdrożyć. No naprawdę, tego się nie da, nawet najlepszej strategii, przełożyć na praktykę działania, jak ona będzie tak realizowana.
Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.